Siema, z tej strony Minexomen ym, i to jest taki filmik informacyjny, bądź też rekrutacyjny, w którym ym, chciałbym was zaprosić do wspólnego grania na S K K F Hardcore ym, na jedenastej edycji. Jeżeli byście chcieli dołączyć do mojej ekipy, ekipy, bardzo was serdecznie zapraszam na T S A, który właśnie się teraz wyświetla na ekranie. Ym, tak, na razie mamy sześć siedem ludzi. Jak wiecie, no, do startu jest mało, dwie godziny, trzy. No i możecie wbić. Wymagania to przynajmniej siedem na dziesięć P V P. Em, dobre mikro. Em, plus trzynaście. No i żebyście tak mniej więcej ogarniali hardcora, nie? No, no to trzymajcie się, cześć.